No witam, witam, z tej strony Tiger. Coś wam idzie słabiutko z tym konkursem. Macie na to dwadzieścia cztery godziny, a dopiero lajków jest pięćset trzydzieści trzy. Mało się staracie ogólnie. Chyba cofnę ten konkurs, że bardzo już nie będzie tego konkursu, bo bardzo mało panowie się staracie. Bardzo malutko. pięćset trzydzieści trzy to jest nic, mogę powiedzieć. Widzę, że wam nie zależy na nagrodzie, czyli o naszą koszulkę, płyta nowa w tym roku i autograf. Wam nie zależy, wasza sprawa, nie moja. Po prostu słabo, słabo staracie się, słabiutko. Myślałem, że lepiej postaracie się. Bardzo słabiutko działa. W ogóle działacie bardzo słabiutko. Coś kurwa nie chcecie, żebyśmy wam dali płytę. To sobie kupcie naszą płytę, jak nie chcecie oddać, dostać w prezencie za darmo. A wasza broszka nie moja. No coś słabiutko, słabiutko się staracie. Panowie, uuu. Nie wiem, czy warto w ogóle coś robić w tym kierunku, żeby jakiś prowadzić koncert, zrobić koncert dla was, jak wy tak słabiutko się staracie, żeby lajków było coraz więcej. Uuu. Chyba wycofamy koncert w Łodzi dzisiaj. W sprawie, w sprawie tego, co mamy w Łodzi robić koncert. Po, po co mamy się męczyć? Jak wy tak się słabiutko staracie. Chyba wycofamy się z, koncert, z prowadzeniem kon-, imprezy, koncertu naszego. Bo jak wy tak słabiutko dajecie lajki, a myśli, m-, ogólnie myśleliśmy dla was, żeby zrobić koncert dla was, ale jak wy się nie staracie, tylko pierdolicie, no to chyba wycofam to. Bo lajki nie idą, co słabiutko wam idzie. Ojeju. Co słabiutko. Mieli-, mieliście mieć konkurs, chyba wycofam ten konkurs, to w ciągu dwudziestu czterech godzin mieliście lajkować. Chyba wycofam ten konkurs, bo s-, nie staracie się w ogóle. Oj, słabiutko, słabiutko. Bardzo malutko pokazujecie nam, że jesteście fanami, jesteście ala fanami. Słabiutko, ojeju. Trudno, żyjcie dalej. Nie chcecie, nie chcecie ani płyty, ani koszulki, ani autografu, a szczególnie, żeby w Łodzi koncert prowadzić, zrobić koncert też nie chcecie, to wasza broszka. Elo.